Gruczoł Bartholina, zwany inaczej gruczołem przedsionkowym większym, jest gruczołem produkującym śluz. Znajduje się u podstawy warg sromowych w pobliżu przedsionka pochwy. Produkuje śluz służący do nawilżania przedsionka pochwy, czy inaczej mówiąc umożliwia niebolesne, a wręcz przyjemne współżycie seksualne. Jest on bardzo potrzebny. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zaczyna chorować. Podstawowym problemem z gruczołem, e, związanym z gruczołem przedsionkowym większym, czyli gruczołem Bartholina, jest najpierw torbiel gruczołu Bartholina, gdzie z powodu po porodzie, po urazie, e, niestety wrodzone bywają e, takie sytuacje, zwęża się przewód wyprowadzający śluz, przytyka się gęstym śluzem. To na przykład dotyczy pań, które no, oszczędzają na wodzie i piją za mało i zasuszają się, śluz się robi od razu gęstszy. I <clears throat> jeżeli przede wszystkim przedsionek pochwy i przewód wyprowadzający gruczołu nie są zakażone żadną infekcją, to tam zostaje tylko śluz i to przeszkadza. Jeżeli jest duże, na przykład wielkości jaja kurzego, no to wtedy może przeszkadzać przy siedzeniu, chodzeniu, współżyciu, <clears throat> ale generalnie mniej boli czy nie boli, może tylko no, wizualnie panie denerwować. Natomiast gorzej, jeżeli do tego przewodu dostaną się bakterie, najczęstszymi, no już pomijając infekcje typu rzeżączkowego, gdzie jest to no, konieczna pilna interwencja, no ale zwykłe, banalne bakterie typu ropnego, bakteria E. coli, gronkowiec, paciorkowiec i tak dalej, mogą znaleźć się w tym przewodzie, a następnie niestety zakazić cały gruczoł i wtedy zbiera się tam wydzielina ropna. No niestety wtedy jest to rzecz bardzo bolesna, gdzie panie no, nie są w stanie normalnie iść, normalnie siedzieć, nie mówiąc już o współżyciu. Leczenie tego typu, szczególnie ostrego przypadku, polega przede wszystkim na odbarczeniu, czyli opróżnieniu gruczołu. Wykonuje się to przez nacięcie, wyprowadzenie treści, przepłukanie i następnie sposoby dalszego postępowania są różne. Można założyć sączek, najczęściej się tak robi zresztą, żeby przez kilka dni reszta tej wydzieliny wypływała na zewnątrz. Można wykonać zabieg zwany marsupializacją. Jest to takie obszycie tego ujścia gruczołu, tak żeby stworzyć na nowo jakby ujście, czyli taki sztuczny ten kanalik wyprowadzający. No, w przypadkach koniecznych oczywiście wycina się gruczoł w całości. Problemy z gruczołem Bartholina najczęściej występują u kobiet między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia. Jest to związane z największą w tym okresie życia u człowieka aktywnością seksualną i problemy z tym związane dotyczą mniej więcej od jednego do czterech procent kobiet. Mówimy o całym życiu kobiety. Czyli jedna do czterech kobiet na sto będzie miała w swoim życiu przynajmniej raz problem z gruczołem Bartholina, czyli z torbielą lub, lub ropniem gruczołu Bartholina. Jest to również problem tego typu, że gruczoł bartholina nawet poprawnie zoperowany, poprawnie odbarczony, zaleczony, bardzo lubi wracać. Dlatego po jednej, drugiej czy trzeciej interwencji lekarz bardzo często proponuje całkowite wycięcie gruczołu, który i tak nie pełni swojej prawidłowej funkcji, a jest źródłem kłopotów, cierpienia, bólu, jakby tego nie nazwać.